Myślę, że po części tak, w sensie głównie w kierunkach technicznych, w których informatyka jest wykorzystywana, na przykład w mechatronice, no, w programowaniu. Jest parę firm, na przykład serwisowych, w których myślę, że mógłbym znaleźć pracę.
Moim zdaniem, jeżeli ktoś chce pracować, to na pewno tą pracę znajdzie. Jeżeli się ma 16-18 zł na godzinę, to mówię o budowlance, a nie tam jakichś innych konkretnych sprawach, to moim zdaniem tak.
Wydaje mi się, że znalazłbym, ale na pewno nie takie, które by mnie jakoś satysfakcjonowało. To byłaby taka praca po prostu, no coś związane może z informatyką, ale wydaje mi się, że nic takiego lepszego w Kaliszu by się nie znalazło.
Większe perspektywy pracy w innym mieście.
Ciężko byłoby. Tak, większe perspektywy, wydaje mi się, że w jakieś właśnie większe miasta by trzeba było.
Przyszłą pracę tutaj gdzieś? Jak oceniasz ten taki rynek pracy?
Myślę, że z biegiem lat po prostu będzie się to rozwijać tutaj w Kaliszu. A zależy też od profesji, którą po prostu wybiorę, tak?
Mhm.
Myślę, że znajdę to jakąś pracę taką sensowną.
W Kaliszu bym chciał, bym miał blisko miejsce zamieszkania, ale czy będzie? Czy jest tutaj robota dla ludzi z moim <laughs> wykształceniem? No nie wiem, no tak mało jest takich miejsc. Raczej gdzieś w innym mieście, gdzieś w jakiś Wrocław, Poznań.
Wydaje się, że tak, bo w sumie to jest taki zawód dość płynny, że zawsze znajdziesz sobie pracę, jakiś tam dorobisz gdzieś na boku. Szczególnie jak jesteś grafikiem, to wiesz, w internecie zawsze znajdzie się praca, nieważne gdzie jesteś.
Ja uważam, że nie i w ogóle nie wiążę przyszłości z Kaliszem.
Ja też. Nie widzę się w Kaliszu tutaj.
No myślę, że w ogóle tutaj nie ma jakby miejsc pracy. Przynajmniej ja tutaj nie znalazłam nic takiego, w czym chciałabym pracować.
Tak, ja też jakoś jeszcze za bardzo nie rozglądałam się w tych tematach, ale też jakoś nie sądzę, żebym tutaj się odnalazła.
W Kaliszu akurat nie, ale moim zdaniem jeszcze powinny być bardziej rozbudowane, jak jest na przykład Pleszew czy Ostrów Wielkopolski.
Myślę, że miasto powinno zapraszać inwestorów tutaj, żeby no, budowali tutaj zakłady pracy, żeby więcej ludzi miało też pracę.
Co bym zmienił? W sumie nie wiem, to wydaje mi się, że jest jakby problem w samym mieście, <laughs> tak mi się wydaje. No, na przykład popatrzyłem na taki, nie wiem, Poznań, Wrocław, to no, jest dużo większa infrastruktura całego miasta, dużo większe miasto. No i tam są, wiadomo, te wszystkie większe firmy mają właśnie siedziby w takich większych miastach, jakieś takie, no więc wydaje mi się, że no, nie wiem, czy można by coś zmienić, to po prostu musiałoby się całe miasto bardziej rozbudować, musiało być większe.
Nie wiem, co można by było zmienić. Na pewno ta cała sytuacja, co jest z koronawirusem i tymi obostrzeniami strasznie wszystko komplikuje ludziom, którzy mają inwestować czy coś w tym stylu. Strasznie blokuje.
No ja myślę, że...
Mi się wydaje, że po pierwsze brakuje takich naprawdę porządnych uczelni, które mogłyby mnie wykształcić właśnie w jakimś kierunku. Nawet jeśli bym nie wiedziała, co chcę teraz robić, to na studiach, żebym wpadła na taki pomysł, który by mnie zainspirował dalej do pracy.